Proszę bardzo, idę sobie swoją ulicą. Jest szaro, właściwie nie szaro, tylko jakoś tak dziwnie, jakby brązowo-czerwono. O, nie wiem, czy widać. Najśmieszniejsze jest to, że jakieś coś dziwne spadło na samochody. Wszystkie samochody upaprane, jakby nie wiem, błoto padało z nieba. O, te akurat, no też brudne. Kamerą nie widać, ale okiem widać, no. Co to spadło wszystko na, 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 na auta. Może mi ktoś wyjaśnić?